W związku z rozbudową i modernizacją systemu kanalizacyjnego miasta Brzeg zaistniała konieczność wykonania przejścia rurociągiem przez Odrę. Nowy rurociąg miał zastąpić dotychczasowo pracującą instalację żeliwną sprzed pierwszej wojny światowej. Nowo wybudowana miejska mechaniczno-biologiczno-chemiczna oczyszczalnia ścieków, zlokalizowana w widłach kanału i rzeki Odry, została połączona kolektorem ułożonym pod dnem kanału Odry z systemem ogólnospławnym odprowadzającym ścieki z miasta. Jako dostawcę rur wyłoniono firmę K W H Pipe, której oferta była najlepsza pod względem technicznym, terminowym i cenowym i w sposób kompleksowy spełniała wszystkie oczekiwania projektantów, użytkowników i inwestora. W ramach przetargu firma K W H Pipe Poland dostarczyła trzysta metrów rury P E H D Spiro D N siedemset wraz ze studzienkami o średnicy tysiąc sześćset milimetrów, przeznaczonych do połączenia budynku wstępnego oczyszczania ścieków z przepompownią ścieków. Przejście syfonem pod korytem Odry miało długość około stu siedemdziesięciu metrów. Rury P E H D Spiro D N siedemset zostały dostarczone w odcinkach dwunasto i pół metrowych. Poszczególne elementy łączono poprzez spawanie ekstruzyjne metodą podwójnego spawania, od zewnątrz i od wewnątrz. W pierwszym etapie wykonano odcinek lądowy o długości około stu trzydziestu metrów wraz ze studzienkami. Drugi etap obejmował wykonanie syfonu. Na jednym brzegu połączono rurociąg w jedną całość. Końce zaślepiono deklami wyposażonymi w króćce i wykonano próbę ciśnieniową. W grudniu dziewięćdziesiątego ósmego roku rozpoczęto przygotowania do wodowania rurociągu, które zostały przerwane ze względu na niesprzyjające warunki atmosferyczne i późniejsze wysokie stany Odry, uniemożliwiające prowadzenie robót hydrotechnicznych w Odrze. Prace wznowiono dopiero w czerwcu dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. Przygotowano łagodne wejście i wyjście z wody za pomocą koparki czerpakowej. Wykop w rzece wykonany został przy użyciu pogłębiarki zaopatrzonej w czerpak do pobierania urobku z dna rzeki i transportowania urobku na miejsce składowania. Głębokość wykopu w dnie rzeki wynosiła od dwóch i pół do trzech i pół metra. Ze względu na znaczną intensywność procesu zamulania głębokość wykopu musiała być stale kontrolowana. Jednocześnie przygotowano miejsce montażu obciążników betonowych dla częściowego zrównoważenia siły wyporu. W celu utrzymania rurociągu idealnie nad osią wykopu zabito sześć pojedynczych ścianek Larsena w dnie rzeki. Przed spławianiem rurociągu ustawiono dwie barki w poprzek rzeki. Na barkach znajdowały się dwa dźwigi. Spławianie rurociągu odbywało się etapami, podczas których zakładano obciążniki betonowe w odpowiednich odstępach uwzględniających siły wyporu.
Rurociąg zatapiano, wtłaczając wodę poprzez króciec umieszczony na jednym z zadeklowanych końców rurociągu, kontrolując w sposób ciągły proces odpowietrzania rurociągu. Zatapianie przebiegało w sposób równomierny i trwało około jednej godziny. W trakcie zatapiania kontrolowano osiadanie rurociągu na dnie wykopu poprzez sondowanie z barek. Po umieszczeniu rurociągu na dnie wykopu rozpoczęto jego zasypywanie. Wykonana po zakończeniu prac próba ciśnieniowa wykazała całkowitą szczelność rurociągu.